Kochani, witam Was bardzo serdecznie w energetyce dzisiejszego dnia, 16 kwietnia 2019 roku, wtorek. No i pod wpływem jakiej wibracji jesteśmy? Jesteśmy pod wpływem piąteczki. Ja lubię piąteczkę, bo w piąteczce się zawsze dużo dzieje. Z tym, że proszę Państwa, z dnia mamy siódemkę, czyli tak, tu aktywna, emocjonalna piątka, tu proszę Państwa siódemka z dnia, czyli jacy możemy być? Możemy być bardzo wrażliwi, nadwrażliwi, chwilami, bym powiedziała, chcąc gdzieś mieć chociaż przez chwilę spokój, nawet przez 5 minut w łazience, co zresztą nie będzie wcale takie łatwe. I proszę Państwa, jeżeli te wibracje są z energetyki dnia takie trochę gryzące się, wykluczające, to proszę Państwa, jak ten dzień wygląda? Ja bym powiedziała, on jest zazwyczaj o bardzo zmiennej energetyce, czyli przez chwilę będziemy chcieli wszystko robić, za 155 rzeczy się brać, nawet będziemy mieli taką tendencję, tu zaczniemy, tu skubniemy i coś jeszcze zrobimy. Przestrzegam przed robieniem porządków, bo może się tak zdarzyć, że w każdym pokoju zrobicie bałagan, nic z tego nie będzie, albo zamiast pojedynczo sprzątać w każdej szufladzie, to wszystkie wysypiecie i później będzie to na przykład tydzień czasu w nieładzie, więc do takie rzeczy akurat odradzam. Ale wracając do tych emocji, raz będzie Wam się chciało robić, za chwilę będą takie nastroje melancholijno, nawet bym powiedziała depresyjne. Natomiast proszę Państwa, bardzo dobry czas, żeby jak gdyby te zmienne nastroje, emocje spożytkować poprzez wysiłek fizyczny albo jakąś fizyczną pracę. I proszę Państwa, myślę, że już od 12 w południe będzie lepszy czas i myślę, że to trzeba by było pochwycić i jak gdyby ten lepszy czas wykorzystać na jakieś zadania takie związane ze sprawami zawodowymi, ze sprawami finansowymi. No i też bardzo dobry czas do tego, żeby gdzieś podjechać. Jeżeli macie coś do załatwienia, nie musi być to 100 kilometrów dalej, ale może, żeby nie siedzieć w biurze, tylko tu pojechać do kontrahenta, tam podjechać do kontrahenta, tu trochę porozmawiać, to jest to bardzo dobry czas. Bardzo dobry również czas dla tych, którzy robią jakiekolwiek biznesy poprzez internet albo tam, gdzie trzeba gadać również przez telefon. I tutaj skupcie Państwo na tym energię, bo będziecie w stanie naprawdę mieć ten dzień owocny, jeżeli chodzi, można powiedzieć, o różne rzeczy, które sprzedajecie, czy pozyskiwanie nowych klientów. Troszeczkę w tym dniu należałoby zwrócić uwagę na układ pokarmowy, wrażliwość układu pokarmowego, więc bądźcie Państwo też na to wyczuleni. I kochani, przesłanie anielskie na dzisiejszy dzień.
Aniołowie mówią wolność, wolność, bądź dzisiaj wolny. Ja nawet się zastanawiałam, czy coś powiedzieć o sprawach uczuciowych, bo one dzisiaj nie będą najlepsze. Może być wiele takich kłótni, nieporozumień, niestety od słowa do słowa. Ale piątka, proszę Państwa, sprzyja wolności. Czyli jeżeli ktoś by dzisiaj się chciał umawiać na randki, to ja bym powiedziała, jeżeli byłyby to randki bez zobowiązań, na przykład, nie wiem, co jest w ostatnimi czasami modne, takie spotkania no, bez zobowiązań, to do spotkań bez zobowiązań to jest dobra karta. Natomiast jeżeli byście Państwo chcieli się spotkać, bo coś miałoby rokować na następne tygodnie, miesiące, a może lata, to przy tej energetyce niekoniecznie. No i też może zastanowić się, przemyśleć, czy ktoś z Państwa nie jest ograniczany przez kogoś innego, czy przez różnego rodzaju ograniczenia nie może rozpostrzeć skrzydeł. No i dobrze by było te ograniczenia nazwać i powoli z miłością w sercu je eliminować. I kochani, jeszcze przesłanie na dzisiejszy dzień. O, piękne. Przyjmuję boskie dary, dziękuję za szczęście, sukces i wielkie osiągnięcia. Jedna z najlepszych moich afirmacji przez tyle lat. Pierwsza afirmacja, jaką wyciągnęłam, kupując sobie te afirmacje, lat pewnie ze 20 kilka temu, to właśnie była to ta: przyjmuję boskie dary, dziękuję za szczęście, sukces i wielkie osiągnięcia. I życzę Państwu, żeby tak Państwa życie wyglądało i to nie tylko 16 kwietnia, ale przez całe życie. Dziękuję, do zobaczenia jutro.